A my dziś od samego rana przestrzegamy, proszę Państwa, przed ryzykowną jazdą na polskich drogach. Ze mną Ksenia Chlebicka. Witam Cię, Kseniu.
Dzień dobry.
Mam najnowsze ostrzeżenia. Tutaj czytam z depesz. Chodzi oczywiście o, o, o polskie. Tutaj ostrzeżenia przed marznącymi opadami. Będzie bardzo ślisko. W Wielkopolsce również ostrzeżenia pierwszego stopnia przed opadami.
Zachodnia Wielkopolska.
Tak, zachodnia Wielkopolska to jest, Ksenia. Proszę bardzo, doprecyzowanie. Tutaj e, opady powodujące gołoleć, Kseniu, ale w górach e, warunki do narciarstwa wyśmienite.
No myślę, że tak i ja jestem przekonana, że mnóstwo osób już przebiera nogami przed telewizorem, kiedy to będzie można wybrać się na stok. Nie wszystkie stoki są jeszcze aktywne, ale są już takie, gdzie naprawdę można w Polsce poszusować, nie mówiąc już o tym, co się dzieje w Alpach. Tam też bardzo dobre warunki. To jeszcze, o właśnie, i proszę, jest ratrak w Kluszkowcu. Jest, a w Słotwinach jak najbardziej mamy aktywny stok, więc faktycznie Słotwiny tutaj już od dłuższego czasu widzimy narciarzy, widzimy snowboardzistów. Powoli zbliżamy się do tego sezonu, ale ja chciałam przypomnieć, że jeszcze na prognozę pogody dla narciarzy i snowboardzistów trochę będziemy musieli w wydarzeniach dwadzieścia cztery poczekać, ale zawsze pod ręką można sprawdzić te warunki w aplikacji Pogoda Interia, więc nawet jeżeli nie w wydarzeniach, to są ku temu możliwości. A teraz zajmijmy się tym, co dzisiaj w całej Polsce, nie tylko w górach, a tu po prostu chmury. Co prawda dzisiaj jest jeszcze szansa na chwilowe przejaśnienia, bo takie prawdziwe, całkowite zachmurzenie czeka nas jutro. Natomiast co ważne, mimo dużego zachmurzenia, opady śniegu mogą pojawić się głównie na północnym zachodzie, chociażby na Nizinie Szczecińskiej czy na Pomorzu Zachodnim. Jeżeli wystąpią, one naprawdę będą delikatne. To nie są śnieżyce, po prostu kilka płatków śniegu spadających z nieba. Dziś będzie spokojnie. Tak samo jak wiatr będzie słaby, umiarkowany, minimalnie tylko silniejszy w pasie wybrzeża. Gdańsk, Bydgoszcz, Toruń tu minus dwa, natomiast Kołobrzeg, Szczecin czy Gorzów zero. Ale zero no to jest właśnie taka temperatura, przy której niestety ale opady mogą być marznące, ale ten śnieg też jest dosyć mokry. Dzisiaj nie powinno padać na Suwalszczyźnie, na Mazowszu czy na Podlasiu, choć na Suwalszczyźnie najchłodniej, bo minus pięć stopni. Minimalne opady także w rejonie Zakopanego czy Krakowa, czyli Małopolska, z tym, że w Zakopanem dodatnia temperatura i tu również mogą pojawić się niebezpieczne mieszane opady. I najgorsza informacja dla kierowców to opady deszczu na ziemi lubuskiej. Tu dodatnia temperatura, dwa stopnie, ale oczywiście przy gruncie będzie mniej i to też jest tylko i wyłącznie ten najcieplejszy moment dnia, także może pojawić się gołoleć. I wspomniana aplikacja Pogoda Interia zawsze pod ręką i chociażby prognoza dla narciarzy.
Nie, absolutnie, nigdy, oczywiście tak. Kseniu, ty masz przygotowane zdjęcia z gór, to wiedziałem i od razu mówię, jesteś fanką narciarstwa czy snowboardeski?
Jednego i drugiego, bo potrafię jeździć i na nartach, i na snowboardzie, ale muszę powiedzieć, że jednak snowboard delikatnie wygrywa.
No to no, kiedy jedziesz?
No, zależy, kiedy dostanę urlop. Tutaj uśmiecham się do osób, które o tym urlopie decydują, ale tak zupełnie szczerze, piętnastego stycznia rozpoczynają się ferie zimowe dla województwa.
I czy będzie właśnie, czy to będą warunki, bo to do, do tego należy.
W górach z pewnością. To, co widzimy na początku sezonu, zapowiada, że to będzie owocny sezon. Naprawdę, nawet jeżeli śnieg nie pruszy, to pruszą armatki śnieżne. My to kontrolujemy tak naprawdę i o poranku, i wieczorami. I trzeba przyznać, że właściciele stoków robią, co mogą. Starają się, żeby zapewnić najlepsze możliwe warunki. Gdzieniegdzie już widzimy narciarzy. Wiem, że mnóstwo osób już nie może doczekać się sezonu, ale nie ma w tym absolutnie nic złego, jeżeli ktoś myśli o tym, gdzie z Polski uciec, bo w Polsce jest za zimno. Są osoby, które marzą o tym, żeby Mikołaj wcale nie na saniach, tylko na przykład jakąś łódką dopłynął na gorącą wyspę. No, trzeba powiedzieć, że jednak moim zdaniem no, święta powinny być białe, piękne, nawet delikatnie mroźne, ale tu nie ma gwarancji, więc y, trzeba spojrzeć w prognozę długoterminową i już na ten moment mogę Państwu zdradzić, że uwaga, w najbliższy poniedziałek po weekendzie na zachodzie kraju szansa na dziewięć stopni, nie minus dziewięć, plus dziewięć stopni w tym najcieplejszym momencie dnia. Także od poniedziałku e, początek odwilży i muszę powiedzieć, że e, większe ochłodzenie dopiero dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego grudnia, także druga połowa miesiąca z pewnością będzie cieplejsza niż ta pierwsza. A dzisiaj decydujący wpływ na pogodę w Polsce ma niż z nad wschodnich Niemiec. On podsyła do nas chmury, ale niekoniecznie z tych chmur pruszy. Jeżeli gdziekolwiek pojawi się dzisiaj śnieg, to głównie na Nizinie Szczecińskiej, w zachodniej części Wielkopolski, może gdzieś w Małopolsce, w Tatrach, ale to może być już nawet deszcz ze śniegiem, a najcieplej gdzieś w Atenach. I tu na termometrach siedemnaście stopni, ale duża szansa na deszcz, podobnie jak w Budapeszcie, w Wiedniu, w Bukareszcie czy w Ankarze. Więcej słońca na przykład w Madrycie, ale tu dosyć chłodno jak na Hiszpanię, bo maksymalnie dziesięć. Natomiast najzimniej w Moskwie i tu minus piętnaście stopni w najcieplejszym momencie dnia. Teraz jest zdecydowanie chłodniej. Podobnie jak w Kielcach, bo teraz w Kielcach minus jedenaście, godzinę temu było minus dwanaście, chłodno w Suwałkach minus siedem, Rzeszów minus dziewięć, także zdecydowanie, ale rękawiczki, czapki, a może nawet jakaś odzież termiczna przydatne, ale już na przykład Kołobrzeg, Szczecin, Czy Opole, Wrocław, tu minus trzy, więc chłodny poranek, ale niekoniecznie tak bardzo mroźny. W drugiej części dnia na ziemi lubuskiej szansa nawet na plus dwa stopnie, ale tu mogą pojawić się niebezpieczne opady deszczu, opady marznące. Może pojawić się też gołoleć. Śnieg może, choć nie musi popruszyć w Małopolsce, śnieg z deszczem w Zakopanem, bo Zakopane dosyć ciepłe z dodatnią temperaturą, a także śnieg może pojawić się na Nizinie Szczecińskiej, najchłodniej w Suwałkach, bo maksymalnie minus pięć. Na drogach ślisko może być tak naprawdę we wszystkich rejonach, także uważajmy. Warto wyjechać z domu wcześniej. Na barometrach w Warszawie dziś tysiąc pięć hektopaskali, więc warunki biometeo najczęściej obojętne, choć temperatura odczuwalna niższa. No i teraz moment grozy, bo sprawdzamy raport smogowy i tu nie mam dobrych informacji. Rzeszów, Katowice, Kalisz jest naprawdę źle. W większej części Polski jest średnio, także smog zaczyna dominować i warto kontrolować jakość powietrza, na przykład w aplikacji Pogoda Interia.